Cześć, witam Cię. Krzysztof Adach z tej strony. Dzisiaj większość z nas dużo podróżuje. Przemieszczamy się z miejsca na miejsce, przemieszczamy się bardzo często używając samolotów. I dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o takiej mojej pasji, którą mam. I wiem, że wielu z Was, jak rozmawiam ze znajomymi, z przyjaciółmi, nie wie o czymś takim, że jest taka strona internetowa. Adres tej strony za chwileczkę tutaj wyświetli się. Jest flyradar24.com. Na tej stronie możecie obserwować wszystkie loty, które odbywają się. Załóżmy taką sytuację, tak jak wczoraj na przykład bardzo dużo osób leciało do Barcelony, ponieważ tam odbywa się szkolenie. I nie zawsze można lecieć tak jakby ze swoją ukochaną osobą, czy z żoną, czy z narzeczoną. Ta druga osoba zostaje w domu. Zawsze może na tej stronie flyradar24.com obserwować cały lot. Co na tej stronie mamy? Jeżeli wejdziecie na tą stronę, zobaczycie mnóstwo, mnóstwo samolotów. Oznaczone są one kolorem żółtym. To są wszystkie te samoloty, które obecnie znajdują się w powietrzu. Jeżeli najedziecie myszką na jakikolwiek samolot, klikniecie na ten samolot, podświetli się Wam na czerwono i po lewej stronie tej strony otworzy się ramka, w której będziecie mieć wszystkie informacje na temat tego lotu. Czyli skąd dokąd samolot leci, jaki to jest samolot, jaki typ samolotu, na jakiej wysokości, z jaką szybkością. Bardzo mnie to interesuje, bo można zrobić na przykład, nie wiem, dla siebie zrzuty ekranu, poprosić jakąś osobę, jak lecicie gdzieś, żeby zrobiła rzuty ekranu, zobaczycie w poszczególnych fazach, gdzie samolot się znajdował, którędy i jak przebiegała jego trasa. Co tam jeszcze? No mnóstwo informacji. Możecie najechać na dane lotnisko docelowe. Jest taki niebieski punkcik zaznaczony, na przykład Barcelona, czy tam powiedzmy jakaś inna miejscowość. Klikniecie na ten punkcik niebieski, otworzy się strona z przylotami i odlotami z danego lotniska, gdzie będzie godzina przylotu, godzina odlotu, czy są opóźnienia. Po prawej stronie będzie przeniesienie na dany samolot, czyli jeżeli klikniecie w dany lot, przeniesie Was automatycznie na dany samolot, w którym miejscu się znajduje. No, strona, która zawiera bardzo dużo informacji, bardzo ciekawych informacji. Jeżeli ktoś się interesuje lotami, jeżeli ktoś interesuje się tym, jak właśnie przebiega taki lot, może wejść na przykład tam na stronie po lewej w zakładce można kliknąć sobie na znaczek 3D, który przeniesie Was nawet do kokpitu pilota, widok z kokpitu, czyli jak podchodzi do lądowania. No, fantastyczna sprawa. Jest to moja pasja. Dzisiaj wybierałem się pod lotnisko, żeby Sfilmować, jak podchodzi samolot do lądowania na niewielkiej wysokości, na wysokości czwartego, piątego piętra, gdzie już są otworzone, wypuszczone podwozie, gdzie są klapy otworzone. No, fantastyczna sprawa. Nie wiem, jeżeli ktoś z Was się interesuje tymi lotami, jeżeli interesuje się samolotami, to bardzo proszę, możecie pytać o cokolwiek dlatego że ja zgłębiłem ten temat, interesuję się bardzo, nawet próbowałem swoich sił na symulatorze lotów, gdzie powiedzmy się, no, siada się tak jakby za sterami samolotu, próbuje się swoich umiejętności. Oczywiście wcześniej trzeba troszeczkę wiedzy i troszeczkę wiadomości na ten temat. Ale polecam Wam tą stronę flyradar24.com, dlatego że tak jak mówię, dzisiaj dużo podróżujemy. Z ciekawości czasami możemy zobaczyć, gdzie nasza bliska osoba jest, w którym momencie, jak wystartowała, gdzieś tam jest lotnisko docelowe. Możemy zobaczyć, z jaką szybkością leci, na jakiej wysokości, gdzie się znajduje. Cały przebieg lotu zobaczyć. Także fantastyczna sprawa. Dzisiaj troszeczkę tak właśnie o mojej pasji, o lataniu. I namawiam Was, żebyście Wy nagrali również filmik nie tylko o biznesie, to co robimy w sieci, co robimy w internecie, ale żebyście również nagrali filmik, jaką Wy macie pasję, jakie macie hobby, bo warto czasami powiedzieć o tym, a być może zarazicie kogoś tym swoim hobby. Ktoś po prostu szuka informacji na temat Waszego hobby, nie może znaleźć, nie może trafić, a Wy takie hobby akurat macie. Także zachęcam Was do nagrywania filmiku o swoim hobby. Dzisiaj niedziela, pozdrawiam Was, odpoczywajcie, nabierajcie sił. Jutro poniedziałek startujemy znowu na maksa. Także życzę miłego popołudnia. Cześć.